W szóstym odcinku Paradoku. Czy twój nauczyciel predestynował twoją przyszłość? Przejście do kolejnych szkół, takich jak na przykład amerykańska high school, jest krytycznym wydarzeniem dla nastolatków. Stwierdzono, że nierówności społeczne w systemie edukacji pojawiają się szczególnie na tych etapach. Fakt ten ma również znaczenie społeczne. Ścieżka edukacyjna danej osoby charakteryzuje się tymi przejściami. Wpływają one na rodzaj szkoły, a następnie na świadectwo ukończenia szkoły i wreszcie na pozycję społeczno-ekonomiczną jako osoby dorosłej w społeczeństwie. Stwarza to długoterminowe konsekwencje dla przebiegu edukacji i życia. Wyniki badań empirycznych potwierdzają również istnienie pierwotnych i wtórnych efektów pochodzenia. Dzieci z rodzin znajdujących się w niekorzystnej sytuacji społecznej otrzymują gorsze oceny od nauczycieli przy tych samych wynikach testów i częściej uczęszczają do niższych typów szkół z tymi samymi zaleceniami. Zostało to udowodnione w wielu badaniach. Problem jest tutaj bardzo wyraźny. Wskaźniki frekwencji szkolnej zależą nie tylko od wyników szkolnych. Najwyraźniej wyniki szkolne są powiązane z pochodzeniem rodzinnym. Na przykład około 28% klasy średniej i wyższej ma przeciętne wyniki w nauce. 17% z nich uczęszcza do szkół średnich. W klasie robotniczej około 40% ma przeciętne wyniki w nauce, ale tylko około 6% z nich uczęszcza do szkół średnich. Ujmując to w prostych słowach, biedniejsze rodziny robotnicze mają wśród siebie wiele inteligentnych dzieci, ale tylko nieliczne z nich idą do szkół średnich. Dla porównania, bogate dzieci mają gorsze wyniki w nauce, ale uczęszczają do lepszych i wyższych typów szkół. Ale kto jest za to odpowiedzialny? Czy są to nauczyciele? Decyzja o przejściu nie powinna być postrzegana jako wydarzenie, które wydarzy się w jednym momencie. Jest to proces negocjacji, który odbywa się przez długi okres czasu między rodzicami, ich dziećmi i nauczycielami. Rodzice rozważają korzyści płynące z uczęszczania do określonego typu szkoły, jakie koszty są z tym związane, a następnie wybierają typ szkoły dla swojego dziecka, który obiecuje największe korzyści i ma najwyższe prawdopodobieństwo sukcesu. Ponadto zakłada się, że nie tylko zachowania decyzyjne rodziców odgrywają rolę, ale także zalecenia dotyczące kariery szkolnej, które pełnią funkcję przewodnika w procesie przejścia. Te zalecenia dotyczące kariery szkolnej opierają się w dużej mierze na ocenach uczniów, które są również rozpowszechniane przez nauczycieli.
Nawet w interakcji między rodzicami i nauczycielami zalecenia dotyczące kariery szkolnej odgrywają ważną rolę. Stanowią one podstawę. Istnieją również empiryczne dowody na to, że zalecenia dotyczące kariery szkolnej zależą od standardów wyników poszczególnych szkół podstawowych, a nawet poszczególnych nauczycieli szkół podstawowych. Oczywiście rodzice mogą zapisać swoje dzieci do szkoły średniej, nawet jeśli wychowawca klasy im to odradza. Wielu rodziców traktuje jednak zalecenia nauczycieli dotyczące kariery szkolnej poważnie. W końcu w grę wchodzi wiele lat doświadczenia i obserwacji. Zgodnie z prawem można zapisać dziecko do dowolnej szkoły średniej. Teoretycznie byłyby one całkowicie bezpłatne, ale wielu rodziców zadaje sobie pytanie, czy dyrektorzy szkół średnich przyjmą dziecko, któremu znający się na rzeczy nauczyciele polecają tylko gimnazjum? Mówimy o nierówności społecznej, która powstaje w szkołach. Szkoła wpływa na naszą ścieżkę życiową. W szkole nauczyciele są zwykle tymi, którzy decydują o dobrych i złych ścieżkach. Bycie nauczycielem jest zatem jednym z najważniejszych zadań DLA naszego społeczeństwa. Może się więc zdarzyć, że jednostka wpłynie na życie innej osoby pozytywnie lub negatywnie. Nie lekceważ tego, co może zrobić nauczyciel. A w kolejnym odcinku ParaDoku kod pierwotny, pierwotna forma życia. Jeśli podobał Ci się film, daj mu polubienie. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów od nas w przyszłości, nie zapomnij zasubskrybować i nacisnąć dzwonek. Byłoby to ogromne wsparcie naszej pracy.